Dziś mam propozycję pielęgnacyjną dla skóry bardziej wymagającej. Takiej, która chce uniknąć nowych przebarwień, zredukować istniejące, ale także zachować jędrność i ochronić się przed starzeniem. To krem Vichy Liftactiv B trzy na dzień z S P F pięćdziesiąt. W składzie znajdziecie działający przeciw przebarwieniom niacynamid oraz filtr S P F pięćdziesiąt o szerokim spektrum działania chroniący przed promieniowaniem U V A i U V B. Aksamitna konsystencja kremu zapewnia wysoki komfort stosowania. Krem szybko się wchłania, a skóra po jego użyciu jest wyraźnie gładsza, a zmarszczki mniej widoczne. Dzięki wysokiej ochronie przed promieniowaniem U V nie dochodzi również do uszkodzenia skóry i powstawania nowych przebarwień, a zawartość niacynamidu redukuje także te istniejące. Krem należy stosować codziennie rano na oczyszczoną skórę twarzy. Jest idealny jako baza pod makijaż.